Witam serdecznie w kolejnym wyzwaniu ostrości z tej strony Mike Van T.
Z tej strony Sunny Pete.
Łowca kebabów.
Też z nami tutaj jest właśnie kolega, wyjątkowo tutaj właśnie gość.
Gość, widz.
Czy my jesteśmy w gościach przecież?
No tak, właśnie widz, przepraszamy, właśnie jesteśmy u niego, no.
No. Udało się w końcu nagrać nam odcinek z widzem. Znaczy nagrać, jeszcze tego nie zrobiliśmy, jesteśmy w trakcie, ale wszystko na to wskazuje, że się uda i będzie bardzo fajnie.
I tym razem to nie jest ten widz kolega, tylko zupełnie tak dla nas obca osoba, nie? Typowo, nie? Więc to jest, no, taki przełomowe, nie? Taki, tak.
Kolejny krok w naszej ciężkiej, ciężkiej karierze.
Tak. No.
Mamy tutaj kebab z Kebab House.
Mhm.
Proszę bardzo.
Tak, to jest właśnie z polecenia tutaj.
Kolegi właśnie.
Tak.
Jest on z sosem Da Bomb. Z tego co widziałem, Da Bomb Beyond Insanity.
Beyond Insanity zmieszanym z sambalem, nie?
Dokładnie, takie tutaj otrzymaliśmy zamówienie. No i zabieramy się za to.
No, celem tego wyzwania jest typowe skasowanie się, pokazanie cierpienia, nie?
Dokładnie. Dokładnie. I polecenie tego lokalu. Może będziemy mogli polecić kolejny po Burger House'ie konkretny lokal w Poznaniu z ostrością.
Mhm. Tak.
Tak może będzie.
Mhm, mhm.
Tak sobie myślę, że może póki jesteśmy jeszcze tutaj, że tak powiem, w stanie rozmawiać, może powiedzmy o tutaj promocji, którą tutaj kolega załatwił.
Na hasło kapsaicyna będzie 15% rabatu w Kebab House.
Dokładnie. Link może potem dokładnie podamy, jak to wygląda wszystko. Może nie tyle link, ale opis, jak to wygląda, ten cały rabat, ta cała akcja. Może podamy w opisie pod filmem.
No. A to jest tylko na ten ostry, czy na każdy to jest rabat?
Na każdy.
A, na każdy. Dobra.
To co?
Dobra, to...
Przejdźmy do właściwego testu, nie?
Przejdźmy do właściwego testu.
Okej.
No to zaczynamy właściwy test.
Jedziemy z tematem.
No.
O, bo.
O, słodki. Jezu. Tak. To jest niejadalne. To jest praktycznie niejadalne, Majku. Nie uważasz?
No jest ostre.
Coś było tak samo. No czuć ekstrakt. Czuć, że to jest moc ekstraktu w tym.
No. Nie czuć jak startować, bo to jest bomba. Ale właśnie już zrobiłem, jak zrobiłem kameleon. Jest kameleon?
<coughs> Tak. Oj, to nie będzie lekka sprawa jednak.
Nie. Zaczyna działać.
Ej, u mnie z każdą się przyzwyczaja bardziej, wiesz? Pierwsze było najgorsze, a teraz mogę to zjeść za chwilę.
U mnie nie.
U mnie spoko.
Mi zaczyna wypalać usta.
Ej, u mnie nie, właśnie jakby się za chwilę miało zjeść. Czuję takie popalenie wszędzie.
Ja muszę... Czekajcie, muszę wytrzeć, bo zaraz będę miał wodospad z nosa. A jak się przerywa, to niestety jest gorzej.
Tak.
O rany.
<laughs>
To już jest dramat.
Co ja mogę to powiedzieć?
Dzięki.
To są te dwa obozy przyjmowania ostrości, czy co? Widzisz, jak ja jem? Zulajsika.
No jak ty to robisz?
<laughs> U mnie jest najgorsze pierwsze uderzenie, nie? Ale czuję go we flakach. O kurczę, siedzi. Ja go zjem tak.
A, śmietana łagodzi tylko na chwilę. Oh my god!
To jest tak poziomu szóstki.
No, no.
Burger. Już nawet smaku zacząłem czuć. <laughs>
Ja pierdolę, jest moc.
No, jest spoko.
To jest chyba ten
Za cenę ile to kosztowało?
11,47?
Jakoś tak chyba, no. To jest tanie, to jest tanie. Dostajemy bardzo duży, spoko smakowo. No.
Śmietana nie pomaga w ogóle.
<laughs> Ej, mi nie ma po czym pomóc, nie na razie.
Co się oszukujesz?
<laughs> Nie. Inny level. Jest inny level.
Tego nie zjem. To nie pomaga.
Pięknie. Podoba mi się to. <laughs>
O Jezu.
Ja się delektuję.
O i taki kebab jest.
Ja może tej miętki już co. To jest chyba to Al-Kaida, co brali chłopaki w ekipie.
<laughs> W ekipie.
<laughs> Oglądałem.
No, Al-Kaida, chyba. Jak wziął kurtę Wojtas, no. Nie wiem, ja na razie wziąłem chyba Hezbollah. To jest jeszcze, dla mnie to jest Hezbollah na razie. <laughs>
O, ale się uspokoiło. O, znacznie mi się polepszyło na razie.
Ej.
Sweet Lord.
Ej, u mnie najgorszy był początek, zobacz, teraz jem spokojnie, w ogóle ostrości nie było.
Mnie to się rozkręciło, musiałem zabić, ale na szczęście bardzo poprawiło. Bardzo się poprawiło po tej śmietanie. Śmietana początkowo nie dawała nic w ustach.
Ale ta mięta, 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 czy co?
Co? Mięta już chyba nie, mięta już chyba... Oj, wchodzi na brzuch.
Ja już za środę co zjadłem prawie. A, ze stronki biorę i jem.
Oh my god, ile ty tego zjadłeś już?
Prawie cały.
Ty mutancie, ty.
No, przecież jestem hardcorem.
Nie, no tutaj to już rzeczywiście odstawiłeś stawkę.
Jeszcze ten mocno.
To jest złe.
O.
Aha, nie, to już przeszedłeś pak już. O, fuck. Brzuch, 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 oh my god. Kolega to słusznie mówił, to się będzie długo jeść.
Co? No wiesz, że no jak po mnie patrząc, to chyba tak nie bardzo, nie? Ja to zjem za ile? Za 5 minut?
Ja nie wiem, czy w ogóle.
Ej, najgorsza jest buła. Wiesz, że najgorsza jest buła? Bo jest przesiągnięta tymi sosami.
Śmietana wzmacnia. Aha.
Patrz, a mi że <laughs> Powiem ci, pocieszę cię, Sony, że wiesz, zupy z Mad Dogiem C są jeszcze gorsze. Jak ja jem z ojcem, nie?
Mi się chusteczki skończyły.
Nie, rozumiesz? Nie. Że na przykład ja sobie daję do zupy Mad Doga C, to jest jeszcze gorsze.
Niemożliwe.
To będzie źle. Trafiłem na kawałek typowo polany tym. Da bomb.
Mm.
A takie gorzkie było.
No, my też sama z goryczka. Ja nie czuję smaku oprócz goryczki.
To coś wielkie.
Ja muszę powiedzieć, że kolega nam polecił naprawdę godne. Proszę, ja potrzebuję miski, bo muszę spluwać.
Powiem ci, że nie chciałem tego jeść na miejscu w lokalu. Nie
No.
Nie ma szans.
wyszedłem stamtąd. Nie wyszedłem stamtąd.
To ma tak, że niszczy. Ja sobie potem powiem trochę śmietany, żeby mi pomogła. Zabija, rozkręca, śmietana rozkręca język. Jest masakra. Popijam trochę miętką potem jeszcze, tak trochę, no też jest masakra. No potem tak odczekuję i dopiero po pewnym czasie ta śmietana daje ulgę, po dłuższym nawet czasie.
It's done. Bez śmietany.
Nie, to dla mnie to niemożliwe.
Ach, sobie zjem.
Kurde, przecież widać.
Nie. Brzuch jest problematyczny teraz. O kurde, że się zżygam.
Co ty? Czemu?
Łyka, wziąłem kawałek śmietany, jak ja mam ostrość wjechała. Tej śmietany jest o wiele lepiej.
Co tak smakowało? Ja może samą bombę, może sam ekstrakt wyczuwam, bo też tak smakowało bardzo.
Ja tylko ekstraktowość czułem, znaczy ogólnie.
Mad Dog Tequila nawet potem taki był nieprzyjemny, był podobnie. Później tak wzmacnia bardziej już na języku.
Ogólnie na przykład jak Dave Ultimate, kurde, klimaty.
Tak. Rodzina Dave'ów. W tym też w tym jest. To jest jak połączenie rodziny Dave'ów z ekstraktami. Czyli to jest jakiś hardcore. Totalny. I pierwszy raz tak się dzieje, że śmietana wzmacnia. Realnie.
To ja miałem, śmietana mi, znaczy ten, napar mi wygodził, wiesz?
Kurde.
Załagodził żołądek. Jestem luz już, nie? Gotowy do przyjęcia ostatecznej odpowiedzi.
Ja nie jestem, nie.
No widzę, że ty nie jesteś, no gdzie chcesz? Możesz sobie podrasować tego kebaba ostateczną odpowiedzią. Bo ty łowcą kebabów nie chcesz chyba podrasowywać tego ekstraktem mocy półtora bańki.
Jestem.
Chcesz?
Kurde, będę musiał.
Daj mu półtora bańki.
No to jest specjalny bonus na dobicie.
Extra level. Extra level.
1,5 miliona.
Słynna bomba.
Nie dużo, naprawdę. Kropeleczka wystarczy ci.
3! Do tego to już nie poczuję, wiesz, czy nie... O, tak bezpośrednio.
Ale to sroga kropla.
A tak bezpośrednio na tym. Dobra. Zaraz będzie przeprawek do piekła. Poczujmy to, no.
No to szacuneczek.
Prawda.
Szacunek, no.
Pokaż przybliżenie, to dobra, spoko. Jedziemy. Ja poczuję tą gorzkość. Wiem jak farmaceutykiem.
Już jest.
No, wiem, to jest od razu, jak farmaceutyk.
No coś takiego jak w szpitalach.
No.
O.
Jedna nie działa. <laughs> Widzisz, jedno twardo. Nie, bo takie już ostrości to nie ma chyba znaczenia, czy mieliś jedno, trzy.
O.
O. Masakra. A drogie to jest, nie?
Dobra, ale...
Bo 140 zł, a jeszcze bez
Oj.
Drogie.
Teraz działa.
Jak zadziała, to już nie ma ratunku.
No to musi.
Już zadziałało!
No widać, zobacz to cierpienie, jakie to jest piękne. Lubię patrzeć na cierpiących ludzi. <laughs> Nie wiem, napawam się tym widokiem.
O kurde!
No. Przyszła dopiero tam jedna kropla bomby. Finalnej odpowiedzi. No ja tam zluzowany jestem tej. Mięta wyłagodziła wszystko, szuk jest zero.
Jak mi żołądek się uspokoi, to podbije.
No. Okej.
Jak się uspokoi, nie, ale...
A ja tylko siedzę i się śmieję trochę.
O.
Dobra, wezmę też finalną odpowiedź, nie będę, kurczę, frajerem jakimś. Raz. Dwa. Trzy.
O kurde.
Trzy. Nie, może pięć. Cztery.
Co ty robisz?
Pięć.
Co ty robisz? Ale co ty robisz? Co ty robisz, chłopie? Co ty robisz?
Nice.
O jest.
Co ty robisz? Uciekaj łyżeczkę sobie bardziej. Nie widać, widać. O, teraz ładnie widać. Co tam masz?
Dobra, jada.
No co za...
Tej mam taki tłuste usta. Znaczy tu...
Mówiłeś coś? Mówiłeś coś?
Nie.
Is that your final answer?
Nie wiem, daj mi chwilę.
Jakby co, to masz mikę.
To właśnie było 5 kropel bomby, jak pamiętacie z live'a 10 tam było, tam był pogrom. A 5 kropel light, nie? Szybko śmietana załagodziła to. Może ja trzymał dłużej jak wtedy, to spoko, nie? Ale spanikowałem trochę teraz. Nic się nie dzieje. <laughs>
No
Nie, ja tego się nie podejmuję.
Ej, przeprawiłem się, ten keps ostry był dobrą przeprawą dla mnie. I teraz tą bombę to wziąłem tak, o. Ale light. Odklepujesz, jak w MMA, odklepuję, koniec. Poddaję się. Uuu.
Co jest?
Finalna odpowiedź wjechana w żołądek. A wiesz co to znaczy, jak to wjeżdża na żołądek?
Ojej. Może chcesz kepsa na przegryzkę?
A weź się pierdolę.
Wracamy po pewnym czasie. Nie wiem, może po 10 minutach. Mike czuje się bardzo źle.
Ja jeszcze sobie spróbuję.
Jezus. Nie wiem. No ja nie wiem.
Z samego sosu, bez...
Brzuch boli jak nie wiem.
Drodzy Państwo, co tu się dzieje? Wracamy do Was, bo jest sytuacja taka, że Mike tutaj po przykozaczeniu tej kropli umiera.
Ja kolejną próbę smaku.
5 kropli.
5 kropel.
No, 5.
A tutaj kolega podejmuje kolejną próbę. Bezpośrednio z łyżeczki sam.
Ja dwóch.
Co tu się dzieje?
Język się łączy.
Co tu się dzieje?
Nie jest aż taka petarda teraz.
Nie wiem.
Ja pierdzielę, jak nie jest aż taka petarda? Nawet po takiej kropelce to wziąć bezpośrednio, to powinien być efekt. Więc kurde dziwne. Chociaż ta śmietana aż tak łagodzi, ale...
U mnie też na początku nie było, widziałeś?
Naprawdę kozaki, ja tu się czuję dzisiaj jakiś po prostu słaby. Naprawdę. Bo ja mam obawy przed podjęciem bomby, naprawdę, obawiam się, bo już wróciłem jakoś do siebie. Żołądek mi też już bardzo ustabilizował.
No.
To był błąd.
A, rozwinęło się później jednak.
Znaczy mleko to spowodowało. Jezu.
Język pali.
No. Do wyrwania.
Wycieknął.
Do wyrwania jest.
No widzimy właśnie.
No,
Widzę, przynajmniej ja.
widzę, taki spocony trochę nawet.
Ale łzy lecą.
Ale widać wypodda w brwiach, widzisz?
Masakra tej.
Ja nie mogę tego do ręki wziąć, bo tak boli.
Jakie kozaki tej.
Boż taki kozak.
Oh. No dobrze, no nic. Jesteśmy tutaj, siedzimy tutaj.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń po prostu.
Czekaj.
Oj, wróg u bram.
Na mięta. No teraz będzie bełt.
O kurde.
Dam tego bełta.
O fuck. Miało być podsumowanie, a to się okaże, że zaraz będzie gruć programu. O Jezu. No to już jest w drodze. To już jest w drodze. Masakra. Oh my god.
Masakra.
Czekaj chwilę.
Masakra.
Daj mi.
O rany, o rany, proszę państwa, o rany.
Nie mogę tej. Zablokował się gdzieś.
Popij. Aha, nie możesz.
Nie, wypiłem tyle, że... Miętą się tylko wstrzygałem, ale patrz, że burger nie chce wyjść, tylko mięta sobie wyleciała. Tak gęsta jakaś, ja pieprzę.
O masakra, ty. No to na razie czekamy z podsumowaniem, proszę państwa, bo tutaj...
No, ty, to będzie. Jakaś śmietana. To jest chyba, to jest jakiś, co to jest?
Idziemy w dobrym kierunku. Najpierw ta miętka, teraz śmietana do...
Mięso. Jest jakiś kawałek kurczaka.
Aha, o, już.
Chcesz zajrzeć?
Nie, wolę nie, bo to... Zawsze u mnie się kończy też bełtem takie rzeczy.
Hej, ale patrz, to się nie miesza, to ja bym olej jakiś wyżygał. Tej, zobacz.
Nie, dzięki, może potem, wiesz.
Tej jest motyw, tej jest ta mięta, tej wokół tego śmietana, że się w ogóle nie miesza, to jakby takie, normalnie jak olej na wodzie, nie? Ale dobre to jest.
Przestań, ja bym się teraz biorę. Jakaś taka czkawka mi się załącza, ty.
Tej wspólny do jednej miski, tej wspólny do jednej miski, nie zaczął tam. To ja nie jesteś taki zły. Bywały gorsze.
O, czekaj, bo coś mi kurwa też się zaczyna.
Masakra, tej, że to się nie chce łączyć. Ale nie, to trochę wygląda, wiesz, jak masz jajko z żółtkiem. Tylko takie, to kurwa, białko jest takie chujowe. No, to mi się jajko takie rozbił, nie? To tak podobnie wygląda, nie? Podobnie trochę tak, kurwa.
Oh my god. Dobra, przestań już, proszę.
Dobra, trochę śmiechu jeszcze.
Dobra, dobra. Idę też na kibel teraz jest. Bo ja nie wytrzymam, też bym się był trąbić.
Ja pierdolę, nie. Drodzy widzowie, zobaczę, co on tam ma i ja zaraz też.
Dobra, nie? Jedno. No.
No, mówił, że...
O, ale ty tak nagle.
Jezus, to już tak srogo.
Ale głośne. O kurde. Coś mi przeraził.
No mnie też.
Szatana wypełnił. O Boże.
A siedział tak spokojnie na luzie, ty.
O kurde.
Żebyśmy się nie okazało, że zabiliśmy widza. Czy to swoją odpowiedzialność?
Nie, no, my się klauzulę mieliśmy, kurwa, podpisać.
No. Drodzy widzowie.
Ja debyt.
Masakra. No. To tutaj, to kolega raczej daje show teraz w tym momencie, a nie.
No, ale szkoda, że nie nagraliśmy tego.
No.
Aby tak ziemnią do miski. On to wygląda, jakby miał zaumrzeć, no. Słyszysz ten głos? Jezu, jak umarłby.
Proszę państwa.
No nie, no nie, no nie.
Jeszcze nie. Nie chcę iść.
Nie.
Zator. To dzisiaj druhu? Kurwa. Ty to jesteś niezły dzik. Ja, ty to niezły dzik jesteś. Ten bełt nas tak przeraził, że ja pieprzę, jak to głośne było.
Jak już byłem, to na pełnej sile.
Ja pieprzę, tak jak dzik, nie? Totalny jakiś taki. Ty aż mi się zechciało przez to.
Wow, teraz stałem coś w brzuchu mi się.
O kurde. Słabo.
Okej, mi przeszło.
No bo po takim czymś to było słychać, nie? To co ja się tutaj bawię.
Po czymś takim to można tylko albo umrzeć już, albo odżyć.
Sady.
Ja?
No ja mnie całą śmietanę, jak dam ci śmietanę, to weźmiesz, przyjmiesz bombę?
Nie.
Czy... Chociaż trzy krople.
Ja mogę przyjąć.
No trzy, chociaż, dam ci śmietanę.
Co trzy?
No trzy kropelki bomby bierze.
Nie!
No dam ci śmietanę.
Nie, muszę mieć trzy śmietany co najmniej.
No to masz swoje, no ja ci dam trzy.
Ja ci dam też śmietanę.
Kończy.
No to jeszcze no.
Nie, nie, ja nie ten.
No bez kepsa, na łyżce tego.
Nie, tym bardziej nie biorę.
No weź, proszę cię. No proszę cię.
Nie, nie biorę. Nie.
No my widzieliśmy to, weź ten.
No odpada to w ogóle, nie ma opcji.
No nie, no weź, proszę cię.
No to ja przez najbliższą godzinę stąd nie wyjdę, no.
No dobra, no ja też nie raczej nie wychodzę tak szybko, nie? Bo widzisz, że jestem kasowany. No proszę cię.
Nie.
No zrób to.
Nie.
No proszę cię.
Nie.
No, Sany, no.
Nie.
Ja wiem, bo widz powiedział, że trzeci raz weźmiesz za chwilę.
Tak?
No to powiedział, że jest bez problemu.
No kur.
No weź, proszę cię.
Nie.
Weź z nim weźmiesz, no. No Sany, no proszę cię.
Nie.
No ile mam cię prosić, żebyś to zrobił? No dwie krople chociaż. Znaczy masz 10 wziąć, nie?
Jedną.
Nie, weź dwie.
To jedną.
No nie, no jedna to żebyś nie wziął nic. Weź dwie.
To dwie, no.
No to weź.
Nie. <laughs>
No nie, no proszę cię.
Kurde.
No i spoko, i po męsku. Zobacz, że ten trzeci raz bierze. Był na bełcie i się zresetował, jeszcze raz bierze, nie? Co za gościu.
Kurde.
To jest hardcore, no to jest hardcore.
Ja pierdolę.
4, zaraz tutaj 5 jak ja, nie?
Ja pierdolę. Weź pokaż.
No to cyk.
To cyk, pokażmy do kamery, tu będzie widać pewnie twoje, może też będzie widać.
Pokaż tam Elizji. No.
Mam nadzieję.
Dobra, raz się żyje.
Tej, to on, patrz, bomba, wiesz, kropla raz.
Wow, skapła chyba.
O shit.
Człowieku.
7.
Jak umrzeć, to umrzeć.
My man.
Tylko potem nie chcemy wyzwania do sądu, że cię zabiliśmy, tej.
To jest jakiś hardcore.
A tej na widelcu jeszcze mu ściekło bomba. No kepsie na widelcu.
Ale oj, się rozkręca ta ilość.
No bo się bomba jakoś teraz zapomniałem zapowiedziała.
Jezu, jak to dobra zaczyna się w mordzie, dopiero teraz zaczyna w mordzie.
Ale to i tak jest, widzę, lajcik. Zobacz to, nie? Patrz, to miał 7, 3, 8 kropel, nie? Bomby, nie? Poszedł prawie jak my na live'ie, jak dzik.
Okej.
Ole oczy, złote oczy. I ja pieprzę, ej, bomba mu oczy wypaliła. Zapalenie spojówek do niej wtedy mówili, nie? On ma takie oczy jak ja. No, ma takie same oczy jak ja, zobacz to.
O Jezu.
Ja też miałem takie, widziałeś pewnie na live, nie? Po 10 kropa bombi.
No.
Też tak wyglądałem. Też wyglądałem taki zgon.
Masakra.
Ej, powiem ci, że dopiero tak mniej więcej pół litra wypitego naporu coś daje. Także czujesz, że daje, nie? A tu ciebie widzę same spoko, jakbyś nie przyjął w ogóle bomby.
Źle. Na brzuchu się zaczyna.
No właśnie, u mnie też właśnie w usta przyjąłem bez problemu.
Mam ten.
U mnie w usta bez problemu przyjąłem.
Kurwa, daj mi mrowi.
O, <laughs> za mój tekst.
No.
Więc to jest podsumowanie. Jesteśmy tutaj po... No głównym bohaterem był Keps, można powiedzieć, ale i tak tak nie do końca, bo tutaj mieliśmy bonus w postaci Da Bomb, że Keps był z Da Bomb, to przynieśliśmy jeszcze Da Bomb The Final Answer.
No.
No i wyszło jak wyszło.
I tutaj widz kolega się okazał niezłym dzikiem, nie? Przyjął tego w sumie 11-12 kropel, łącznie w trzech próbach. Nie dość, że zwrócił treść żołądkową, to jeszcze potem wziął, dowalił 7, nie? I szok, nie? Zupełny. Opiszmy o tym kepsie.
No.
Kebab solidnie zapiekł. Zrobił robotę. Dobiłem się potem finalną odpowiedzią.
No może pokażcie, że w ogóle, bo wiele, że widzowie nie wiedzą, że wy macie też na talerzu, nie skończone.
No,
No, my żeśmy, ja tyle zdążyłem dodziubać.
U mnie to jest.
Kolega niech pokaże ile.
U mnie jako jedyny, żebym to zjadł całe, nie?
No, to widzisz.
finalna odpowiedź to już w ogóle zapiekła.
No, co do mnie to, no ja jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że to przebije Burger House'a. Konkretnie Dzikiego Billa Hickoka.
Ty.
Takie miałem założenia, a tu się okazuje rzeczywiście, że to przebiło.
Ostrością tak, na pewno.
Ja ledwo to mogłem jeść, bardzo szybko się rozkręcało, jak się jadło. O dziwo śmietana znacznie pogorszyła. Miętka potem chyba też, ale mimo wszystko piłem, bo wiedziałem, że to może potem się mi odbić pozytywnie na żołądku, jak teraz wypiję, mimo tego, że bolało w ustach bardzo. I no jak zauważyłem, że ta śmietana bardzo wzmacnia, to stwierdziłem, że już nic nie zrobię, trzeba przeczekać ten ból, ale po jakoś niedługim czasie ten ból bardzo potężny zniknął. No i parę się ustabilizowało. No to jeszcze tam dalej dwa razy miałem próby podjęcia właśnie zrobienia tego, zjedzenia tego. Jadłem tutaj sobie wnętrze tego kepsa. No ale strasznie paliło, strasznie paliło. Śmietanę brałem, no bo no, musiałem czymś załagodzić, bo dawała chwilową ulgę, ale jak potem się przemknęło, to ból był nieporównywalnie większy. Nie pamiętam, żeby coś tak w ten sposób działało, żeby jakaś ostrość była taka, że śmietana ją wzmacnia i to potężnie, naprawdę, do poziomu takiego, że po prostu ją tu można biegać po suficie, naprawdę. Straszne. Teraz to do bomby, no nie chciałem podejmować. No ja podjąłem, no namówili mnie, za bardzo się nie stało.
No ale nic się jako takiego nie stało, nie?
Tyle tylko, że teraz po prostu czuję tam z drugiej strony takie pieczenie, że ledwo tu siedzę.
No u mnie pierwszy gryz kepsa, no srogo sprawa, ale tak z każdym kolejnym to tak, już wyłagodniało, to potem już tylko czułem takie, dosyć takie gorączkę w ustach, ale to było spoko do przeżycia, bez żadnej zapity, bez niczego, zjadłem tego całego. Najgorsza w sumie była ta bułka, no bo taka przesiąknięta aż tymi sosami, więc tam była największa moc taka, nie? Ostrość to jest powyżej 100 tysięcy, tak oceniam, więcej chyba około 150 tysięcy to mogłoby być.
No właśnie, lubisz to.
Jak Bombi Insanity, tylko nawet trochę jeszcze mocniej i po prostu jakieś stuningowane z tym sambalem i w sumie jak cały czas to się jadło, to tak, to mogło być tak właśnie około 150 tysięcy SHU według mnie. No, ale w sumie no potem już kulminacyjny punkt zakozaczyłem, co było błędem, wziąłem 5 kropel na łyżce czystego The Final Answer, no i co, no. I to teraz czuję go, nie? W bełt to wyszedł taki częściowo na raty, co to ciężko ta nazwać bełtem.
Dobrze, to chyba tyle z naszej strony.
Mhm.
Jeszcze tylko przypomnijmy o tym, że jeśli czujecie się na siłach, żeby tego spróbować, to mamy dla was rabacik. Kolega może przypomni.
No, przypomnij proszę.
15% rabatu na hasło kapsaicyna w Kebab House. Polecam z sosem Da Bomb. Najlepiej kebaby w bułce.
I dziękujemy za gościnę, koledze.
Tak.
Dobra, to tyle. To mi się żegnamy. Czyli ja jestem Sonny Pete.
Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem łowca kebabów.
I to było wyzwanie Da Bomb, Da Bomb po prostu. Da Bomb, Da Bomb.
W burgerze.
W burgerze, tak jest.
W kebabie, sorry.
See ya. W kebabie, dokładnie.
W kebabie.
See ya.
Cześć, trzymajcie się. Hardcore, nie? <laughs> Ja pierdolę. Co mogę powiedzieć, nie? Że z marketu takie specyfiki, nie? To ja mam, no bo jest mrowione, ja mam mrowienie twarzy jak po Bobby The Final Answer.
Jak piję to.
Ja mam żar.
Ostro się rozkręca.
No, dosyć znaczna jest.
Kurde, jakbym wiedział, że będę pijany, bym odmówił w ogóle wzięcia w tym wszystkim udziału.
Ja, to jest gorzej.